<suszel> Ile <baj> <suszel> <suszel> ja, <suszel> ja, by jak to dinów sens? Jak dzianie ja pierdole! Jak to jaki <sucole> <suszel> diabeł? Stańcie sobie tak dookoła, ja zrobię panoramę. <suszel> panoramę Pan będzie robił pojebał! <suszel> Dawaj a to. sobie tak dookoła? Ten... No ale po co? Panoramy zrobimy. grub grubsza, jest sesjka. Nie w Nie tą stroną łowię. Zobaczcie, gdzie Nie będzie gdzieś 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 Co gdzieś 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 one się połączą i kółko będzie z tego. No i chowa się i kółko. Eee. A jest cicha. <grym> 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 no, 2017. i widzisz? Ej, 29 minut. A, myślę, że 29 jest wyższe. Widzisz? I odtąd jest tak, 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 aż tutaj do szczygła doszło. Ale czemu to jest takie małe? Znaczy, no to jest do powiększenia, nie? I to się te Kurwa. Pojebałeś się. jak ty jesteś popierdolony. Masz rato szczygło. Uuuu. Jeszcze po. Lajkowo, nie? Pokaż. Patrz, od tego miejsca dotąd zrobiłem. Kurwa. O, dzwonik. Wogo? Chyba tak. Tak, nie. Nakręcimy Na to Marty, cicho. No to dawaj go! Sadaj, cicho! cicho. cicho. No. Nagraj Halo. Głośnik. Halo. Halo. Nie, bo tubezka mówi. Bo słuchaj. Bo 30 zł, tak? Bo 30 złoty, Ej, bo to jest na takiej zasadzie. Bo dzisiaj miałem łączenie z satelitą, i w kosmosie zostawiłem. I możesz jechać i wziąć te 30 zł na lajcie. Tylko musisz transport zamotać i pojadę z tobą. Dobra? Paczka kodinku. Paczka akodingu i lecimy, stary. Będzie takie łączenie, że kurwa, stary, stary. Kurwa masakra, będzie. Bo było łączenie w kosmosie. Pluton był stary. Na Plutonie było. Musi zamknąć transport, idziemy. Paćka, Kodinów, stary, lecimy. No kurwa, ale to widzisz, no to ci się to też nie da rady. zostawiłem. No <grystanie> <grystanie> Patrzcie, kład, to, Ej, to zakończ, chyba. Widzisz, od tego miejsca, tutaj przez tą drogę, idzie tak, idź tak. no, jesteś... i Ale jesteś super, masz nawigator. Panoramy. <grywa> no, dobrze. W ogóle nie jest, Panoramy. kamery, że są Panoramy. w Panoramy. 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 w ogóle nie Panoramy. zdjęcia Panoramy. Tak? Nie Panoramy. pokaż. Panoramy. Panoramy. Panoramy.